Po raz kolejny chyba dla mnie, powiem tak, że ciężko jest to komentować, bo przegrywamy mecz, którego w mojej ocenie nie musieliśmy przegrać, mimo tego, że e, przez większość meczu byliśmy w obronie niskiej, ale my zakładaliśmy, że tak ten scenariusz meczu może wyglądać i, i uważam, że bardzo dobrze w tej obronie niskiej graliśmy, bo przeciwnik e, do większych sytuacji e, nie mógł dojść, więc mieliśmy tą kontrolę nad tym, jak chcieliśmy grać, a finalnie mecz przegrywamy po dwóch atomowych, pięknych strzałach, które zdarzają się bardzo rzadko i, i szkoda, bo, bo drużyna dobrze pracowała, zabrakło nam w końcówce meczu, myślę, że troszeczkę też szczęścia, bo byliśmy w polu karnym kilka razy i tam się zakotłowało, można było coś z tego więcej zrobić, ale, ale się nie udało. Ja będę się pewnie powtarzał wielokrotnie, ale ten zespół dzisiaj pokazał, że jest w stanie grać z każdym i, i on będzie grał. I ja w nich niesamowicie wierzę. To jest moja drużyna i, i, i oni prędzej czy później, my prędzej czy później e, zaczniemy punktować i musimy to zrobić czym prędzej, wiadomo, bo te punkty nam uciekają, a szkoda takiego meczu jak dzisiaj, bo e, przegrywamy bardzo nieszczęśliwie. Dziękuję bardzo.
Czy mają Państwo pytania? Karol Bugajski, Przegląd Sportowy.
Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Kolejna porażka też po tym złym rozpoczęciu roku, słabszym na pewno meczu niż dzisiaj przeciwko Arce Gdynia. Taka rola psychologiczna to jest coś, w co będzie pan się musiał teraz, rola psychologa, w co będzie pan się teraz musiał wcielać, podnosić ten zespół, no bo jeśli się przegrywa nawet po niezłym meczu, te efekty ciągle są te same, niezależnie od gry, no to, no to można się podłamać.
Musimy szukać pozytywów w tym, co nas dzisiaj spotkało i to jest dla mnie najważniejsze, bo nawet z porażki można wyciągnąć pozytywy. Tak jak tydzień temu po meczu z Arką nie można było się niczego doszukać, bo to była katastrofa z naszej strony, to w dniu dzisiejszym na pewno sporo tych pozytywów znajdziemy i będziemy na tym chcieli budować, żeby drużynę wzmacniać. My wiemy, że popełnialiśmy błędy i, i przy tych dwóch bramkach, mimo tego, że były piękne strzały, mogliśmy zachować się lepiej i, i do tych strzałów nie dopuścić. I cieszę się na swój sposób z reakcji po meczu w szatni, bo, bo drużyna wie, co straciła i, i to jest dla nas najważniejsze. Czy ja się będę bawił psychologa? Ja dalej jestem trenerem i, i chcę tą drużynę wspierać w każdym względzie i moją rolą jest im pomagać i, i tak będę robił. Czy to będzie element psychologii, czy jakiegokolwiek innego, jakiejkolwiek innej specjalizacji, to nie ma znaczenia. Ważne, żebyśmy zaczęli w końcu punktować.
Mhm. Chciałem też zapytać o zmianę z końcówki meczu. Tomczyk w miejsce Kobusińskiego, zdobywcy bramki. Nie kusiło pana, żeby jednak dwójką napastników na tą końcówkę zagrać?
Zastanawialiśmy się nad tym, ale tak jak ten mecz wyglądał i tak jak końcówka wyglądała, gdzie Miedź e, trochę się cofnęła, czy my ją powiedzmy troszeczkę momentami tam zepchnęliśmy, to no stwierdziliśmy, że zmiana struktury czy e, na parę minut nie może nam, masz inaczej, może nam nie pomóc tak, jakbyśmy chcieli zagrać normalnie, więc ja uważam, że w tym momencie gra na dwóch napastników e, mogłaby nie zmienić tego, co chcieliśmy zagrać.
Wiktor Pleśnierowicz debiut dzisiaj, kilka dni od tego momentu wypożyczenia. Wszedł z ławki rezerwowych, to była decyzja taktyczna, on był gotowy tak fizycznie na, na grę od pierwszej minuty?
Tak, zdecydowanie tak, bo jest non-stop w treningu, jak przychodził do nas z Poznania, cały czas tam trenował, więc on był gotowy dzisiaj rozpocząć od pierwszej minuty. To była nasza decyzja e, sztabowa, że zaczniemy z nim na ławce rezerwowych i czekamy na, e, na to, kiedy wejdzie do pierwszego składu.
To jeszcze zapytam, mimo wszystko ten niezły obraz gry do pewnego momentu dzisiaj. Znowu na wyjeździe, lepiej niż u siebie. W poprzednich sezonach to Konwiktorska była twierdzą, w tym sezonie lepiej punktujecie na wyjeździe. Punktujecie i wyglądacie, może dzisiaj tak należy powiedzieć. Z czego to wynika? Z czego to się bierze? Jakaś mniejsza presja, inne, inne podejście piłkarza?
Wielokrotnie miałem zadawane to pytanie i tak jak odpowiem tak, jak odpowiadałem e, wcześniej. Nie, nie rozszyfrowaliśmy e, tego problemu, bo nie ma co ukrywać, że był to dla nas problem, bo e, tak mała zdobycz punktowa u siebie jest y, niedobra dla nas, tak? Bo wiadomo, że każdy chce punktować u siebie, bo to jest teoretycznie troszeczkę łatwiejsze niż, niż punktowanie na, na wyjeździe. Będziemy dążyli do tego, żebyśmy punktowali regularnie i, i w domu, i, i na wyjeździe. To jest dla nas najważniejsze.
Zanim podsumuję, tylko dwa, dwa słowa podziękowań. Przede wszystkim należą się one zawodnikom za walkę, bo mam takie wrażenie, że mimo że początkowo nam nie szło tak, jakbyśmy sobie zakładali, to wyciągnęliśmy trochę sercem, trochę, trochę mądrością, trochę dyscypliną ten wynik. E, dziękuję, co jest bardzo ważne dla mnie generalnie teraz. Dziękuję kibicom, którzy po, e, po pierwszym straconym golu dali nam ogromne wsparcie, bo bywają, bywają czasami mecze, że ja sam jestem niecierpliwy wobec zespołu i, i, i gdzieś nerwowy, a okazało się, że taki spokój i wsparcie mogły nam, nam pomóc, także dziękuję. No i trzecie sztabowi za przygotowanie meczu, bo nie ukrywam, ostatni okres był dla nas bardzo trudny po tym meczu z Łęcznej, bo, bo chcemy widzieć zwycięską Miedź. A co do samego, samego meczu, no to trochę nerwowości w pierwszej połowie i ona nie była tak dobra, jakbym sobie tego życzył. Cieszy mnie to, że nie załamaliśmy się, zachowaliśmy spokój, trochę wprowadziliśmy korekt i przez to tworzyliśmy trochę więcej sytuacji. Wydaje mi się, że godnym docenienia jest fakt, że właśnie takim dowodem tego jest to, że Kamil Antonik początkowo te jego dryblingi nie były skuteczne, ale dalej konsekwentnie realizował to, o co go cały czas proszę i to jest tylko jego przykład, bo cały zespół tak reagował i po to właśnie mam takich zawodników, żeby oni w kluczowych momentach dawali nam jakość, co się dzisiaj wydarzyło. No i e, radość będzie trwała krótko, już, już, już we wtorek najbliższy mecz, ale dzisiaj się możemy uśmiechnąć, trochę, trochę pocieszyć i od jutra do roboty. Dziękuję.